O, kolega tam chciał zobaczyć rudę, ale przy tym słońcu to nic nie będzie widać. To jest ruda, ruda samiczka, o może troszkę nakrapiana taka. Nakrapiana taka. Piękne oko. Miałem też zapytanie o stare. Tu jest stary imbredowany rudy. O. Takie są te rude, potem po nich są takie dzieci. Samczyk. O, tu są rude samiczki. No w ręce są kapitalne. Tu jest jedna na przykład. O, tam jest połowa ruda. To mi się tam ta pstra. Czekaj, złapię ją zaraz. O. Połowa ruda. Widać dziewczynę. O. To samice są też takie samce. Takie będą młode właśnie. O, tu są rude, tylko się pierzą o piórach, mają rude płowki rude. O, ucieka. O, widać? Połowa ruda. Wszyscy chcą zdjęcia rudych. Tu jest rudy. Trochę ciemno jest. O. Rudy pstry. O, są też takie płowe rude. Kilka. O, takie nakrapiane rude i krwisto rude. O. Też słabo widać, bo ciemno. Tu drugi z gniazda, nie uciekaj mi, krwistorudzielcu. O, krwistorudy. Na czym przedziale. Jeszcze na ziemi gdzieś były, ale nie chce mi się schylać. O, tu jest krwistorudy. Każesz się? O, taki młodziaczek. Już poszczepiony. Elegancko. O. Śliczny jest. Tu jest krwistorudy. Złe światło, nie widać. O.
Idź. Tu jest co prawda nakrapiana samiczka, ale ona, jej ojciec jest rudy, więc po niej znowu będą wychodziły rude. Taka nakrapiana, ciemna. No, wszystkich młodych nie będę łapać. Tutaj normalne, nie rude, ale też z rodziny rudych. Trochę im brakuje, żeby być do odebrania. Także tu koledzy chcieli zdjęcia, no to mają na filmiku, bo dzwonili, żebym zrobił zdjęcia młodych, starych. No a to ciężkie do wykonania. O, tu siedzi jeden z tych starych protoplastów. Tam był młody, który będzie taki sam jak on. Jeden z kilku braci. Jest jego siostra, też ją pokazałem. Także to jest cała jedna rodzina. Tak one wyglądają. Pozdrawiam serdecznie, Krzysztof Trzaskalik, 513 812 854. Dobrylot. A, tu jeszcze sztole pokażę. O, też takie sztole. Samczyki są do nabycia. Tu jest Kubuś. A jest co wybrać. A jaki samiec. Pozdrawiam. I tutaj pakujemy gołąbki, które będą wysłane kurierem. Tu jest ciemny. Do kolegi, który sobie zamówił. Numer 7946 na obrączce z 23 roku. Samczyk przepiękny.
Jaki on?
Po synie Van Luna i po
Proszę nie wyjeżdżać mojego dziecka.
sztolce
Tu widzę jechać.
889.
Tu widzę jechać.
Taki jest.
Nie będę się chodzić.
Tu jest jeden pakowany. Teraz drugi ciemny
Nie.
7955
Tu widzę klakol.
po sztolce z 20 roku 37 i także po sztolu i z rudych. Po sztolu. O, już się pierzy. Kolega sobie zamówił, były obrączkowane. Tata ma numer z 18 roku jest ojciec, po starej sztolce i po rudym, a mama ze sztoli z 20 roku.
O drugi
Małe dzieci,
7955 i trzeci, którego kolega sobie domówił. Tu jest trzeci. To samiczka, chociaż nie wiem, też ze sztoli. 2644 z 21 roku obrączka.
Jak stąd otworzyć?
Także gołąbek ze sztoli.
Tu nic nie ma? Ale... No dobra, no to tutaj miałem pampersy.
Samiczka to będzie. Po sztolu Sztol Van Loon
To będą mówienie i pampersy, a tam będzie...
<clears throat> 4389
Każdy on!
z 13 roku tata.
Kończy już on.
Także będzie miał kolega coś fajnego.
On tam.
I zapakujemy. I młódki dla drugiego kolegi. Więc tak, tutaj jest nakrapiany. Samiczka prawdopodobnie <clears throat> po mojej lotniczce z rodziny 901,
No to
która też maratony u mnie robi
jedziemy na basen!
dwuletniej samiczce. O, taki młodziaczek.
Dzisiaj jedziemy
Tu jest samiczka z 901.
na basen
Jedna.
i będziemy tam welcome. No i ruszamy!
A tutaj mamy samczyka
Loli, tu
nakrapianego.
ale my jedziemy na basen.
To jest tutaj 521, czyli też 901, <clears throat> ale bezpośrednio wnuk. <clears throat> 901 po samczyku z rozpłodu, ale to nie jest rodzeństwo, można to spokojnie łączyć.
Odkieruję. Oni tam.
521 wyłączony na moją lotniczkę, wycofaną do rozpłodu.
Bliżej basen, nie ma tu basen.
To są dwa. <clears throat> Teraz tutaj niebieski.
Czekaj.
O, tu z piską na głowie.
A, ja podchodzę ten basen.
Masz, pogłaskaj. Samczyk. Buzi dostał.
Lubię samczyki.
Tak. Samczyk z Van Luna.
Z czego mam zrobić ten basen dla Barbie?
O, tu taką piską koło oka.
O! To będzie basen płytki. To będzie basen.
On już ma 4 do wrzucenia.
To będzie basen bardzo płytki. To będzie...
I tutaj tak, samiczka. Ciemna samiczka.
I jeszcze musi być bardzo, bardzo głęboki. No bo bardzo, bardzo głęboki będzie dla mamy.
Bez znacznika. Blazerka po
No będzie tak bardzo, bardzo.
4100. Wnuczka szaleńca.
Wnuczka Salenca?
Tak, taka ciemna siwka.
Co to? No i nalewamy.
I nie bić się. I tutaj mamy
Jej, basen, basen!
dużego samczyka z linii
Woo! Okej, mamo, chowaj się.
608 i gołębi tatka pałki.
Ja ciekła woda. Ja też
Tak wygląda. To jest piąty do kolekcji dla kolegi.
mi. Dobrze, ale ja powstrzymam dzieci. Nie utonięcie.
Dwie parki i samczyk. Może sobie to tak połączyć. Zresztą w dowolny sposób każdego z każdym można łączyć.
A! Dzieci mi utonęły! Mama, żyjecie?